Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Dzisiaj trochę szybciej przyjechałem do lasu. Wczoraj, jak i przedwczoraj to były godziny 18, dzisiaj mamy godzinę 15. Dzisiaj jest 28 września. Na razie znalazłem kilka borowików, krasnoborowików ceglastoporych, ale w moim zasięgu wzroku już widzę dwa borowiki szlachetne. Zaraz się z nimi wami podzielę. Dzisiaj trochę dziwny głos, bo jestem zaziębiony, trochę chory, ale postanowiłem zrobić film z dzisiejszego grzybobrania. Oczywiście las jest przetrzebiony przez grzybiarzy, więc nie wiem, jakie będą efekty, ale spodziewam się, że coś na pewno uda mi się znaleźć, no bo już coś znalazłem. Więc zachęcam, moi drodzy, do oglądania. Zachęcam do subskrybowania, wciskajcie dzwoneczek, co by docierały do Was moje filmy, żebyście mieli powiadomienie. No i cóż, ruszamy. O, na sam początek grzybobrania dzisiejszego wpadły fajne krasnoborowiki ceglastopore. Ja ich nie zbieram, ale podziwiać można. No a tu właśnie jest już jeden borowik szlachetny, taki malutki. I tu widziałem drugiego. Jeszcze raz powtórzę, jak idę tym kolbuckim lasem, to wszędzie widać tyle naścinanych trzonów, że no naprawdę teraz jest tylko potrzebne wytrawne oko grzybiarza. Zobaczcie, jaki piękny. To 3 metry dalej kolejny. Młodzieniec uroczy. Słońce trochę mocno bije. Sami zobaczcie. Tu też trzonów naciętych. Te były może z dzisiaj, ten możliwe, że z wczoraj. A obok takie cudeńko. Taki rarytasik tutaj. Borowiczek piękny się ukrył i został dla zalatanego taty, żeby miał co zebrać i nagrać. Szukamy kolejnych. Podejrzewam, że gromadnie ich nie znajdę, bo las od tygodnia jest tutaj eksploatowany w bardzo mocnym tempie, jeśli chodzi o borowiki, ale czegoś jeszcze się spodziewam. Dobra, tu jakie cudeńko się ukrywa. A ten to ktoś znalazł chyba, albo wyżarty, ale tutaj O, zobaczcie. Ciekawe, czy nie będzie zaczerwiony. Szkoda by było. Ale trzon miękki. Może ten mniejszy okaże się zdrowy. A tu jeszcze patrzcie, jakie maleństwo. Niech sobie tam rośnie. I mamy dwa kolejne owocniki tego pięknego gatunku. Zobaczcie, tu kolejny mi się schował w gałęziach. Kolejny piękny borowik szlachetny. Kolejny owocnik. Mam nadzieję, że ten będzie zdrowy. Bo tamten przed chwilą, co zebrałem, to był cały zaczerwiony. Ten większy. Czyli poszedł pod ściółkę. Jeszcze raz rzut na niego i szukamy dalej. Dotarłem do miejsca, w którym często znajduję borowiki sosnowe, ale dzisiaj akurat nie udało się znaleźć sosnowych. Są kolejne dwa borowiki szlachetne. Małe, bo małe. Zabieramy. I kolejny raz. Zobaczcie, jak tu pięknie one sobie urosły. Jeden owocnik i drugi. Już gdzieś chrabąszcz się na niego czai. O, już tutaj szedł. Chciał go sobie upolować. I pierwszy w tym roku muchomor czerwony. I mamy kolejnego młodego borowiczka. Czyli jak grzybiarze powycinali duże, to nie znaczy, że małe już nie będą rosły. Zobaczcie, tu taki malutki bambaryłek.
O, jeden. Tu obok rośnie drugi. Tu mamy trzeciego. O, tu mamy czwartego. Zaraz wam pokażę dużego. Tu mamy piątego. Szóstego ktoś zdeptał. I zaraz wam pokażę, gdzie on tu był. Gdzie on mi się skrył. Jest. Jest tutaj. Zobaczcie. Ładnie wygląda. Ciekawe, czy nie okaże się zaczerwiony. Ale to nic nie szkodzi. Poszukamy kolejnych. Czyli takich kilka ładnych owocników. Otworki zaklepane. I lecimy dalej. O, dwa kroki zrobiłem i kolejne piękne borowiki. Zobaczyłem jeden, a jeden mi umknął. Przez te gadanie na ekranie. Ale zaraz go wypatrzę z powrotem. Chyba. O, jest. Czyli mamy dwa. Tamten duży był zaczerwiony. Poszedł pod ściółkę. I lecimy dalej. Patrzcie, jaki tu piękny. Pod gałązką ukryty. Z drogi w ogóle nie było go widać. O, ślimak też już się zabrał za niego. Oj, uciekł. My czyścimy i dalej pędzimy. A, nie pędzimy, bo kolejnego widzimy. <laughs> Zobaczcie, piękny, radosny. <laughs> O cudo. Ale tam jeszcze coś mi tutaj świta. Zobaczcie. Następny. Oczyszczam i szukam.
Zmieniłem miejsce, ruszyłem ku górze i o dziwo zobaczcie, jaki piękny borowiczek. A żeby to nie było wszystko, oj, prawie żem go zdeptał. Mamy tu drugiego. Wzrostu małego, ale pięknego. Na razie na innym miejscu i tak jest ciekawie. O, a tego to <laughs> ja nie widziałem. On tu mi się ukrył. A tu kucałem w tym miejscu przed chwilą. Zobaczcie, jakie trzy piękne bambaryłeczki. Zobaczcie, moi mili. Już chciałem przyspieszyć kroku, gdy nagle taki piękny pojawik mi się trafił. Zobaczcie, jakie cudowne borowiczki. Czyż nie wyglądają pięknie? Zobaczcie, takie zdjęcie, taki kadr im trochę zrobię. Wspaniałe, wspaniałe. Zabieramy, moi drodzy. Na razie są trzy. Jeden, drugi. O, ten ładnie osadzony. Chciał tu zostać. Zakryjemy te miejscóweczki, żeby nam nie obeschło. I zobaczcie, piękny rzut. I możemy iść dalej. Zobaczcie, moi drodzy, jak pień pięknie obrośnięty monetką bukową. Stoleczniczy grzyb. Pięknie obrósł. A tutaj taki lepszy motyw będzie. Przepraszam, że tak dyszę, ale jestem zaziębiony. Tu mamy kolejnego borowiczka. Powiem wam, że o, nawet dwa. Bardzo trudno. Tu coś zgniotłem. Bardzo trudno dostrzec te maluchy.
Ale i tak fajnie, że coś można znaleźć. Te duże to są powycinane. Zobaczcie. Zobaczcie sami. Tu trzonów pełno. Więc i tak szczęście, że udaje się dostrzec te małe owocniki. W międzyczasie znalazłem kilka grzybków, małych borowików. To chciałem wam pokazać te piękne drzewostany. Nie każdy ma okazję podziwiać naturę w lesie. Zobaczcie, jakie cudowne. I najbardziej podobają się, czyli większość jest porośnięta mchem, ale te niektóre wyjątkowo. Zobaczcie. Tyle szukania i w końcu jest borowik sosnowy. To nie jest tak łatwo, żeby go dostrzec. To jest po prostu, mi się wydaje, szczęście. Bo wypatrzyć taki ciemny kapelusik to naprawdę jest duży sukces. O, te piękne sobotnie popołudnie. Zaczyna znowu padać deszczyk, żeby ulżyć ziemi i pozwolić jej obrodzić w kolejne borowiki. Dużo nie mam, ale większość to kapelusze. Idziemy jeszcze trochę pochodzimy po tym lesie. Kolejna bambaryłeczka. Zobaczcie. A tutaj naprawdę chodził wytrawny grzybiarz. <laughs> On prawie tu nic nie zostawił. Dokładny jest, powiem wam. Trochę gałęzi przerzuciłem i zobaczcie. Jeden owocnik borowika szlachetnego, a tu drugi. Taki niewybarwiony jeszcze. Patrzcie, jaki ładny jest. No, co tu dużo mówić. Zaraz się zajmę chyba przerzucaniem gałęzi. Dobra, zaraz coś wymyślę. Oj drodzy, chodzę, szukam po tym lesie, a przy samej drodze, zobaczcie, natknąłem się na takiego cudownego borowika.
Zobaczcie, jaki cudny. Nawet mało przez ślimaka obżarty. Szedłem pod góreczkę, chciałem skręcić już w lewo, ale tu zobaczyłem taki piękny, niewybarwiony kapelusik młodego borowika. A z tamtego, co przed chwilką znalazłem, cały trzon do wyrzucenia. Jeszcze w kapeluszu może być jakieś robaczki. Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. Kręciłem się wokół miejsca, w którym znalazłem tego borowika i zobaczcie, co spostrzegłem. Kolejne dwa młodziutkie, niewybarwione borowiki. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają. Ale postanowiłem, że tu przyjrzę się temu terenowi i o dziwo, zobaczcie, jaki ładny borowiczek. A dzisiaj typowo jesiennie w lesie. Mocno wieje. Czasem popaduje. Zimno jak nie wiem. Zobaczcie, i mam dwa. I szukam kolejnych. Jeszcze pół godzinki. O, a tu ktoś rozdeptał, widzicie? Kapelusz spadnięty, borowik rozdeptany. Tu kolejne trzony. Zobaczymy, co ten ktoś jeszcze mi tu zostawił. I czułem, że to coś jeszcze musi być. I zobaczcie. Jeden, drugi. Dwa kolejne. Mam baryłeczki. Zobaczcie, jakie piękne. I ten drugi. I mamy jeszcze dwa do dzisiejszego zbioru. I nawet się trafił jeden koźlarz czerwony. Aż trzon ma czarny. Zobaczcie, jaki dostojniak. Zobaczcie, jakiej pięknej scenerii tutaj sobie rośnie ten piękny borowiczek.
Zabierzemy go ze sobą. Tu mamy coś drugiego. Podgrzybek, ale zaczerwiony. Zobaczcie. Teraz udało mi się znaleźć pięknego koźlarza. Ale nie wiem, czy to babka, czy to nie babka. Ale jeszcze to nie wszystko. Tu obok rośnie prawdopodobnie drugi koźlarz. Tutaj też coś rośnie. Borowiczek. Borowiczek. I tutaj też rośnie trochę piękniejszy. Albo chociaż przyjmijmy, że większych rozmiarów. I zobaczcie. Mamy 4 grzybki. Nie wierzę, że tak mało, więc poszukam jeszcze. Zobaczcie, jakie ktoś tu trzony obcinał. To musiały być gigantyczne borowiki. A teraz, jak to gracze mówią, mamy małe kombo. Zobaczcie. Zobaczcie, jak pięknie. Zobaczcie. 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 I liczymy. 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty bambaryłek. Tą resztę zakryjemy, bo one tu będą chciały jeszcze urosnąć, ale to nie koniec, bo tu mamy, zobaczcie, zobaczcie, jakie cuda. <laughs> Szósty, siódmy, tam dołożę do kupeczki, ale tu jeszcze gdzieś widziałem kolejne. Tam było 7, tak? Liczyliście razem ze mną? Zobaczcie, tu mamy ósmego, tu mamy dziewiątego, tu mamy dziesiątego. Oj, ten jest cały zaczerwiony. Tu mamy 11, tu mamy 12. Tu mamy 13. 13. I coś czuję, że jeszcze coś tu powinno być. Ale to pierw się rozejrzę. Nie mówiłem, obok znalazłem jeszcze 14 i 15. Czyli mamy 15. Ale to chyba jeszcze nie wszystko. No i dobra. Mamy 15 sztuk. Chyba o żadnym nie zapomniałem. Zaraz je oczyszczę i ruszamy dalej. Ale tu? Nie. To nie borowiki. <laughs> Człowiek jak tyle zobaczy, później myśli, że znajdzie ich jeszcze więcej. Ale jest super. Jest moc. Zobaczcie. I kolejny tutaj młodzian nam rośnie. Niby nie widać. Niby malutki kapelusik. A taka bulwa. I mamy kolejne borowiki. O, tu tylko kapelusz. Ale ładujemy. Tu mamy małego bączka. Tu mamy, zobaczcie, już trochę większy. I tu mamy kolejnego. Czyli razem 4. Widzicie, jak fajnie. Ale same młodziany. Żadnego starszego, wielkiego, gigantycznego borowika nie udało mi się znaleźć. Ale to mi nie przeszkadza. Tu coś znalazłem, jakiś małego maluszka. A to podgrzybek malutki. A tu borowik. A nie, to nie borowik. To podgrzyb brunatny. Zobaczcie, jaki piękny. Z nich piękne zdjęcia wychodzą. Lubię te bardzo. Lubię te owocniki zbierać. Wyjątkowo kolorów. Ale tu mamy jeszcze jednego podgrzyba brunatnego. Kolejnego. Moi drodzy, na zakończenie. Las miał dzisiaj mocno przetarte drogi, <laughs> miejsca grzybowe, ale mi i tak udało się znaleźć sporo pięknych, młodych, grubych borowików. Zobaczcie sami, jak ładnie wyglądają.
Część zostały tylko kapelusze. Tak podejrzewam, że byłoby więcej w tym koszyku. Ale większość trzonów nadawała się do wyrzucenia tylko. Nic by z nich na pewno nie zdziałał. Więc sobotni wypad na grzybki uważam za udany. Zobaczcie, jakie piękne. Nie wiem, ile tu jest, 60 sztuk, 70. Tyle udało mi się znaleźć. A teraz ruszam do domu, coś z nich zrobić, żeby robaki ich dalej nie pożarły. Pozdrawiam. Miłego weekendu życzę. Mam nadzieję, że Wam też udało się znaleźć sporo pięknych borowików. Jak chcecie, to możecie się pochwalić na mojej stronie na Facebooku Zalatany Tata i Grzyby. Jeszcze raz zachęcam do subskrybowania. Wciskajcie dzwoneczek, co by nie pomijać moich filmów. Na pewno będzie Was to powiadamiać. Dzwoneczek i subskrypcja, albo subskrypcja i dzwoneczek. Do zobaczenia.